Witajcie na kanale maigra, Maciej z tej strony. Palworld. Palworld to najlepsza rzecz, jaka spotkała Pokemony w ostatnich 10 latach. Naprawdę. Wcale nie kłamię, wcale nie oszukuję, wcale nie zmyślam. Palworld gra o łapaniu stworków w jakieś tam kapsuły i robienie z tego survival gry to jest najlepsza rzecz, jaka spotkała tę branżę. Naprawdę. Naprawdę. Już tłumaczę dlaczego. Pamiętacie, jak wiecznie narzekamy, że gry są takie srakie, owakie, że wypuszczają DLC, które wyglądają tak. Obcinają National Dexa, żeby nie było za dużo stworków, gdzie animacje są stare, praktycznie nic nie dorabiają z generacji na generację. Naprawdę tych rzeczy jest za mało, tych dobrych rzeczy jest za mało, za to dokładają miliarda pierdół, miliarda gimmicków, Gigantamax, Dynamax, Srajamax, co mamy w Scarlet Violet, żyrandole na głowie. Ciągle dostajemy jakiegoś tego typu gówna, nie mamy porządnego gameplayu. Kilku typów z Japonii stwierdziło, zrobimy sobie gierkę, w internecie można poczytać wywiady z nimi i zrobili gierkę. I ta gierka jest dobra i jest zabawa, jest fun, ludziom się podoba. Sprzedali 20 milionów kopii, to jest... Oni sprzedali w parę tygodni więcej kopii niż Pokemony Scarlet Violet przez 2 lata. Tak? To jest ten poziom. Gdzie mamy Scarlet Violet, gdzie mamy Pokemony, silną markę, która sprzedaje się od roku do roku, po prostu non-stop się sprzedaje bardzo mocno, ciągle. A tu mamy typów, których nikt nie znał i nagle kuźwa wybuch. Kapitalizm w najpiękniejszej postaci. Tak? Możemy rywalizować z gigantami i być od nich lepszymi, jeżeli nasze pomysły są lepsze. I tutaj mamy ewidentnie taki znak. I to jest najlepsza rzecz, jaka spotkała Pokemony od wielu lat. Pokemony kompletnie się nie starały. Wszystkie gry, może z wyjątkiem Let's Go, bo wygląda ładnie, i z wyjątkiem Arceusa, gdzie faktycznie tam próbowali czegoś nowego, wszystkie pozostałe gry to jest naprawdę szajs. Bardzo mi przykro, jeżeli kogoś obrażę, ale na przykład Sword and Shield to jest gra dla mnie 2 na 10. Scarlet Violet to jest takie 4 na 10, bo tam trochę fajniejszy świat. 4,5, bo Arven i jego historia jest ok. I ending jest całkiem fajny. Ale monetyzacja tego produktu, to co można robić w tej grze, to, że nie ma postgame tak naprawdę, nie ma co robić. Kiedy ostatnio mieliśmy Battle Frontier, kiedy ostatnio mieliśmy World Championship, jak w BW2? Kiedy były takie rzeczy? No kuźwa, ja nie pamiętam. Zawsze jak w Oras na przykład zrobili, to kuźwa postawili budynek Elo, tu będzie Battle Frontier kiedyś.
Nara. Zrobili BDSP, zwykłą kopię tego, co było w czwartej genie, nawet nie poprawiali. Podziemia są trochę lepsze. Mi się wydaje, że podziemia są fajne. Ale poza tym nic nie ma w tej grze nowego. Można pograć sobie w wersję DS-ową i jest fajniejsza. Po prostu jest fajniejsza. Więc jeśli chodzi o stan gier, ja zawsze uważam, że Pokemony bardzo słabo wykonują swoją robotę, narzucają sobie za duże limity, za duże tempo, za szybko są generacje, po cholerę robią kolejną generację stworków, które wyglądają jeszcze bardziej jak produkt, a nie jak potworki na podstawie zwierząt. I potem wychodzą takie gówna jak startery ostatniej generacji, gdzie tylko ten, już nawet zapomniałem, jak się nazywa ten krokodyl ognisty z SW, który się trochę wyróżnia. Tylko dlatego, że jako jedyny nie kończy się na tym, że jest jakimś wielkim furasem z głową wilka albo kaczki. Tak? Bo od szóstej geny to praktycznie mamy tylko takie. Gdzie czas na Sevipera? Gdzie Swampert? Gdzie tego typu designy? Dlatego krokodyl jest mega spoko, nie? Bo wreszcie jest coś innego. A tak to mamy znowu kaczkę kuźwa z pióropuszami, bo to jest tancerka brazylijska, czy coś takiego. A Meowscarada, no to już w ogóle nie powiem, nie? Chyba nie trzeba. Tak więc, no designy są jakie są, może to jest lekki rant, że znowu marudzę na coś, na co nikt już nie marudzi, a ja jestem starym boomerem i mam pretensje. Ale po prostu widzę, że wyszedł nowy produkt, widzę, że wyszło Palworld i po prostu jest fun. Po prostu... A ten, jak się nazywa ta owca? Lambie? Jakoś tak? No kuźwa głodna jest moja postać. A ciebie mogę przerobić na zupę. Jest kuźwa, interakcja, o której Pokemony mogą zapomnieć, nie? Bo to zbyt brutalne. Jazda na Pokemonach. Latanie na Pokemonach w full 3D świecie. Kto to widział? Gdzie są moje time warpy? Nie time warpy, tylko te. Szybkie przemieszczanie się, point map i te sprawy. Wiecie, o co chodzi. No po prostu Pokemony się straszliwie rozleniwili. Tam nie ma niczego wyjątkowego w Pokemonach. Pokemony od dawna, ludzie twierdzą od bardzo dawna, że Pokemony straciły ten swój blask, który był w pierwszych kilku generacjach. I wielu wskazuje na to, że ostatnim takim błyskiem, przebłyskiem intelektu było Black White, piąta generacja, bo tam poszli w fabułę, tam poszli w całe 150 Pokemonów, gdzie startowaliśmy od zera, z wiedzą jakby od zera. No ale niestety mieliśmy taką grupę kupujących krzykaczy najgłośniejszą w internecie, gdzie no zjechali te gry tylko dlatego, że nie było Charmanderów i Pikachu na start.
No i trochę słusznie, trochę nie, że nie było Battle Frontier, bo trzecia, czwarta generacja to miała, piąta to ucięła. To był też minus z mojej strony, że piąta generacja nie miała Battle Frontier, ale w BW2 to nadrobili ten World Championship, to, że można było walczyć z każdą postacią praktycznie z poprzedniej generacji, było fantastyczne. To mi się straszliwie podobało, ja pamiętam, że to farmiłem jak dzik i to była jedyna generacja, gdzie ja startowałem w tych kompetytywnych wydarzeniach. To był jedyny moment w historii Pokemonów dla mnie, gdzie ja starałem się grać trochę więcej sieciowo. Jeszcze czwarta gena Heart Gold, bo tamten Global Center, Pokémon Global Center to się nazywało? Kto pamięta, kto wie, jak to się nazywało? Gdzie był budynek w grze, gdzie można było robić trady z ludźmi losowymi, gdzie można było walki grać, nagrywać, tak? Można było jakieś rankingi swoje oglądać, oglądać inne mecze. To było super. To było super, wszystko to poobcinali, wsadzili do jakichś gówno apek. O Pokémon Banku nawet nie wspomnę, bo nawet ten DS-owy był stokroć lepszy. Stokroć lepszy. Ja właśnie sprawdziłem ostatnio, gdzie mam moje Pokemony, które były w banku. Mam je na Ultra Sun, Ultra Moon, więc mam cały Pokédex z wyjątkiem Hupy i Volcaniona do ósmej generacji. Jakoś tam nie udało mi się ich pobrać nigdy. Po prostu nie zwracałem uwagi na to, co się dzieje w świecie Pokémon. Ale cieszę się niezmiernie, że Palworld wyszło, bo Pokemony z dużym opóźnieniem, ale zauważą, że jednak pieniądz jest gdzieś, gdzie się ludzie starają wypuścić jakiś porządny produkt, który jest po prostu zabawny, a nie tak jak Masuda powiedział chyba. Dzieci siedzą w telefonach, nie mają takiej uwagi, grają bardzo krótko, więc nie ma powodu, żeby dodawać endgame, nie? To jest, powiem wam szczerze, jedna z najbardziej smutnych wiadomości, jaką czytałem, jaką wypowiadał Masuda. Memy o tym krążą od dawna. I to bardzo często w porównaniu do tego, co Masuda zrobił chyba tam w szóstej, siódmej generacji, kontra to, co było deklarowane w czwartej generacji, co robili tam dyrektorzy generalni, jak dokładali kolejne feature'y do Heart Golda. No przy Heart Gold jest napakowany contentem, no nie mówcie. Battle Frontier? Spoko, ale chcesz jeszcze jakiś zawód, gdzie twoje Pokemony biegają, podnoszą ciężary i rozbijają belki? Spoko. A słuchaj, a wiesz, że jeszcze jest cały drugi kontynent do zwiedzenia, bo mamy przecież Kanto i Johto? Spoko. A wiesz, że jeszcze są plansze, w których podmieniasz sobie tereny i potem masz inne Pokemony na safari do złapania? Spoko. A wiesz, że możesz Rayquaza złapać, jak sobie zrobisz jakieś trade'y? Spoko. Potem... No, tak więc ja się bardzo cieszę, że Palworld wyszło. Nie przejmujcie się pierdołami w stylu a sztuczna inteligencja coś tam kradnie, bo najprawdopodobniej oni zrobili, wygenerowali stwory na podstawie czegoś, potem ręcznie je przerabiali. Czyli praktycznie tak jak wszyscy w koło teraz pracują. Nie jest to żadna sztuczna inteligencja, tylko trochę przyspieszacz pracy tak naprawdę. Jeśli chodzi o kradzież intelektualną, to nie. Jeżeli robisz grę o stworkach, które łapiesz do jakiejś kulki, to nie znaczy, że od razu, że to są Pokemony.
Pokemony też kopiowały z Dragon Questa wiele designów, więc błagam was, nie róbmy tego. I czekam, czekam, co ta zmiana przyniesie. Szczerze mówiąc, w tym roku nie spodziewam się żadnych dużych kroków od strony Pokemonów, ale może dzisiaj są podejmowane decyzje, które za 2-3 lata dadzą nam jakiś bardzo fajny owoc i może będzie wskrzeszenie marki Pokemon o jakąś naprawdę wyjątkową grę. Nie znowu jakiś glonojad, co wychodzi co 2 lata, co 3 lata, jest po prostu niedokończony, niedorobiony i gówniany, tylko naprawdę taka gra, że za 10 lat będziemy wspominać, a grałeś w Pokemon X? No nie, X nie, bo X, Y już były. KSI, o, grałeś w Pokemony KSI? Tak, to była fantastyczna gra. Full 3D świat, można było jeździć na każdym Pokemonie, można było z ludźmi serwery stawiać i każdy przychodził i biegaliśmy w piątkę łapać Pokemony. Były rajdy na żywo, a nie kuźwa klik, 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 o zwiecha i zdech serwer i nagle hapeki latają tak. Pokemony Game Freak nigdy nie byli porządnym deweloperem. Oni zawsze potrzebowali pomocy z zewnątrz. Wiele lat pomagał im Iwata i widać to było, że Iwata jak zachorował podczas piątej geny, to tylko ta piąta gena była taka dociągnięta naprawdę fajnie. Od szóstej geny, jak już poszli po prostu w rozdawanie Pikaczów i Charmanderów, to ludziom odświrowało, a jakość spadła niebotycznie. Tak więc, no jest to taki wake-up slap dla nich. Pokemony straszą, że będą sprawdzać, czy ich prawa autorskie nie zostały złamane, ale mówię, jakby były złamane, to już byśmy o tym słyszeli, już by się działo, już byłoby grubo. A tymczasem deweloperów Palworld zapraszają do japońskiej telewizji i oni dają fajne wywiady i opowiadają o tym, jak to się pracowało, jak się robiło i jak cieszą się z sukcesu. Tak więc kapitalizm as it finest, tak, jakoś tak. I kibicujmy, żeby teraz Pokemony pokazały, że to oni potrafią i jeszcze lepszą grę zrobić. A nie tak jak do tej pory. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się. Hejo.